Witam Was, kwietki moje, słońca moje, najcudowniejsze, najpiękniejsze, najpotężniejsze istoty. Moje życie się tak rozpędziło, że ciało biegnie za nim. <laughs> Ciało biegnie za. Czyli to są takie te skoki, że po prostu overnight. Skok kwantowy overnight, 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 non-stop, non-stop. <laughs> Rozumiecie? Także powiem Wam tak, słuchajcie naprawdę kółko, bo potem będziecie żałować, że nie słuchaliście, bo tutaj życie jest po prostu jak Disneyland dla dorosłych. Można żyć jak Bóg, tak? Jesteście iskry Boga w Bogu, więc wasze życia mogą być najwspanialszą przygodą, jaką tylko jesteście w stanie sobie wyobrazić. Kwietki moje. Także witam Was serdecznie, wysyłam Wam światło. Niech te słowa będą świetliste. Niech umysł się wyciszy. Otwieramy serdusia i słyszymy. Słyszymy każde słowo. Narysuję Wam taki obrazek, co nie? La, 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 la. La, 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 la. To jest spirala, nie? Spirala. I wyobraźcie sobie, że wszechświat, Bóg, uniwers, jak z tobą rezonuje, tak to nazywaj. Ja lubię Boga, jakoś mi tak z nim po drodze, ale tak jakby nazywajcie jak chcecie, tak? Czyli wielki Bóg, uniwers, wszechświat, energy, który się poszerza cały czas, rozrasta cały czas, czyli będzie coraz to większe, tam kurwa nie ma końca, nie ma początku. This is never ending story. Rozumiecie? Więc to jest jakiś tam wszechświat, Bóg, energy. I na przykład wyobraź sobie, że jesteś gdzieś tam tutaj, nie? Czyli jesteś w tym wielkim świecie, w tym Bogu, w tym świecie energii. Na przykład gdzieś tam, na przykład planeta Ziemia, nie? Gdzieś tam jesteś i Musisz, to nie jest na umysł, pamiętajcie, więc otwórzcie serduszka i spróbujcie to zrozumieć. Jesteś gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj jesteś ty, twoja kropusia, nie? I to jest ten Bóg, wszechświat, jak jedna wielka plansza, rozumiecie? I tak jakby z życia do życia gdzieś tam przechodzisz, tak jakby poszerzasz się, przechodzisz na tej planszy i wszędzie są jakieś piękne gry, tak jak tutaj na przykład planeta Ziemia, przychodzisz, kurwa, w totalnej amnezji, jest this and that i musisz się ocknąć i dopiero rozszyfrować game changer, <laughs> który zmienia wszystko, tak? To jest tak samo, tyczy się świadomości, tak? Świadomość, dusza, to nie jest umysł, móżdżek, móżdżeczek, umyśleczek, tylko świadomość jest poza mózgiem, poza tym umysłem, poza tym matrixem, co tam wam kurwa wklepali, nauczyli i w ogóle. Świadomość to widzenie, wiedzenie, czucie, widzenie więcej, rozumienie więcej i po prostu it's fucking wake up call, tak? I wtedy ty sobie już kurwa rozumiesz, rozszyfrowujesz wszystkie kody i skaczesz po matrycy, po tej grze, tak? Czyli tutaj jest Ziemia, czyli do tej Ziemi taka sama jest na przykład spirala, tak? I w tej spirali pokonujesz różne etapy, różne jakieś tam rzeczy i to się nigdy nie kończy. Czyli widzisz coraz więcej, coraz fajniej jest tam po prostu, kurwa, im wyżej to jest po prostu fucking magical world, tam jest magia, tam są rzeczy, tam jest po prostu, kurwa, cud, miód, orzeszki, nie? Tam jest heaven, naprawdę jest niebo na ziemi, to nie jest gdzieś, kurwa, chuj wie gdzie, tu jest piekło, niebo, wszystko, co tylko jesteś w stanie sobie wyobrazić, czyli niebo, czyli stan świadomości, tak? Czyli na przykład tutaj już mówiłam o wielkim wszechświecie, ale to samo może być na przykład do planeta. Tutaj Ziemia, jakaś mała planeciuszka na tym wielkim wszechświecie, gdzie ty myślisz, że jest tylko jakieś kurwa krótkie życie, a tu jest po prostu nieskończoność atrakcji, tak? Czyli już jak tutaj skończysz swoją grę, to se To jest ważne. And listen now what I say. Jeżeli ty jesteś, kurwa, na dnie i śpisz, nie? I się nie ockniesz, to tutaj jest minus, kurwa, 200 herców. Po minus, już pod minus 200, tak? Czyli częstotliwość to jest, kurwa, stan amnezji, ciężkiej śpiączki. Tam śpisz grubo, chrapiesz, chrapiesz, kurwa, że aż sąsiad z góry krzyczy zamknij się, nie? Czyli tutaj na dole, czyli tutaj jest większość tego, kurwa, świata, tutaj wszyscy, kurwa, śpią. Nie wszyscy, ale wiecie, o co mi chodzi. Ten, co śpi, jest tam i tam nie ma nic, kurwa, fajnego. Tam nie ma nic. Tam jest, kurwa, szaro, buro i do dupy. Więc ty już tu jesteś, tak? Słyszysz, patrzysz, kurwa, coś się dzieje, coś tu ludzie gadają i wskakujesz, już coś czujesz, już rozumiesz, coś ci klika, więc wpadasz do gry, do tej pięknej gry. Im wyżej jesteś, tym lepsze zabawki, tym lepsza zabawa. Tam jest heaven. Kingdom on heaven, it's inside you. Tak jak Jezus mówił, Bóg jest w was. To jest stan świadomości. Świadomość to nie jest umysł. Rozumiecie? Czyli wskakujesz w tą piękną grę. A tam są po prostu możliwości takie, że ja pierdolę, no fucking limit. Imagination make creation, creation make, kurwa, your life. Rozumiecie? Także tutaj śpicie, tutaj chrapiecie, tutaj jest cierpienie, ból, rozpacz. Ty nie wiesz, kim jesteś, zapomnienie, tam jest smutek, tam są choroby, tam jest otyłość, tam jest wszystko, co, kurwa, B. Rozumiecie? Jest under 200. I później powolutku, tak, coś ci klika, już tamtego, tych poziomów jest ileś tam. Macie na szorcie, też Wam powstawiałam takie rzeczy. I tam zaczyna się, kurwa, gra. Gra, o jakiej, kurwa, świat nie widział, nie myślał i po prostu it's unbelievable, amazing.
Tam jest heaven, tam jest niebo i im wyżej, tym po prostu o tak, nie? What the fuck? Także kochani, mówię wam, na włosach kurwa stawać i żeby nie wiem co, zrób ta wszystko, co tylko w twojej mocy, żeby się kurwa obudzić. Bo za tą iluzją i za tym kurwa szarym czymś, co wam tam wmówili, jest niebo na ziemi. Możliwości, miłość, radość, obfitość, zdrowie, piękno, młodość, kurwa wszystko. Tam jest wszystko. Wszystko. I to po prostu jak magnes leci do ciebie. Im wyżej, tym lepiej, tym więcej. Paradise. Tam jest kurwa paradise. Rozumiecie? Także słuchaj ta uważnie. Live po live'ie, bo cały czas możesz tego nie widzieć, możesz myśleć, że nic się nie dzieje, ale się dzieje. Te słowa to kody, które gdzieś tam klikają w twoim ciele, w twojej matrycy. Over and over and over and over and over and over and over, aż w końcu coś tam kliknie i zaczniesz grać w tą grę po mistrzowsku. Pierwsze, wchodzimy na kanał dla wspierających. Musicie zacząć robić rzeczy, robić, nie myśleć, robić, nie myśleć. Was umysł stopuje, a tu nie rób, tam nie wchodź, to może kurwa nie to, a może tamto, tamto. Wy musicie wyjść z tej gęstniny i robić rzeczy, nawet których teraz nie chcecie, bo jesteście tak nisko, że kurwa co ja mam zrobić, kurwa, ledwo siedzę, co ja mam kurwa zrobić? To jest właśnie fucking sleeping moon. Rozumiecie? Także wchodzicie na kanał dla wspierających, na Game Changer, tam są kody, musicie zacząć widzieć, słyszeć, chcieć. Ja wam powiem tak, jak chcesz, to kurwa nie ma mocy, która cię zatrzyma. Rozumiecie? Mówię wam, to co mówisz, prawdą jest. Mówisz, myślisz i nawet jak ci się dzisiaj coś tam nie chce, to wstajesz i robisz rzeczy inaczej. Musicie zauważyć, że jesteście zaprogramowani jak kurwa małpa w cyrkus, nie? I Wstajesz rano, idziesz umyć kurwa zęby, nie? Napierdalasz do matrixowej roboty, kurwa. Później zjebana, kurwa, bo zjadłaś kurwa kilo mięsa i zjebane kurwa hamburgera czy coś tam. Wy musicie zauważyć, co wy robicie. Musisz spojrzeć na siebie i zobaczyć, co ty dzisiaj w te piękne, boskie naczynie wtopiłaś, wrzuciłaś, bo klucz jest w was. Rozumiecie? Macie moc w środku was, macie słowo, macie kurwa wyobraźnię, macie wszystko, co wam jest potrzebne. Tylko musicie zacząć słyszeć i wychodzić ze schematów, z programów, kurwa, jakichś dziadowych, robić, słuchać, robić, słuchać, robić, słuchać, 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 kurwa, aż tam się, kurwa, powykręca, tak? Więc pytam się, słońce moje, co dzisiaj dla siebie, tak? Zrobiłaś, co powiedziałaś, co ty w ogóle dzisiaj, kurwa, zrobiłaś? Jak zaczęłaś ten dzień? Czy on zaczął się tak samo, czy jednak dzisiaj postanowiłaś, kurwa, wejść na kanał, wejść na posta, wejść na supermuzę, podnieść wibracje, tak? Rozumiecie? Zjeść coś lepszego, zjeść coś energetycznego, pójść na łąkę, posiedzieć, kurwa, na trawie, pójść do lasu, wybrać siebie, w końcu wybrać siebie. Pytam się, zrobiłaś dzisiaj coś? Czy znowu, kurwa, leżałaś, przeleżałaś i przejebałaś znowu ten tysiące momentów, prezent moment, w którym mogłaś coś zmienić, tak? Rozumiecie? Także powiem wam tak, jedna decyzja. Nie poddam się, póki kurwa tam nie dojdę. Rozumiecie? Jedna decyzja. Nie chcę, ale robię. Coś tam mówię, kurwa, zmienię to, zmienię to, wykrzyczę, kurwa, zmienię. Kartki, kurwa, wszędzie, przypominajki wszędzie, tak? Bo umysł, kurwa, po prostu skleroza, już, kurwa, Matrix, wsiąkasz, lecisz. Więc wszędzie, kurwa, na lustrach w domu, kurwa, na ścianach kartki, kurwa, notesy, słuchawki na uszy, lepsze jedzenie, dużo wody, piękna muzyka, rano, żebyś się zesrała namiętowo, podnosisz wibrację, jakiś taniec, coś dla siebie. Tak czy nie?
You always have a choice. Zawsze masz wybór. Lewo, prawo. Zawsze. Tu nie ma rzeczy, której kurwa wybrać się nie da. Albo wybierasz kurwa siedzieć i zrzędzić, albo wybierasz piękne słowa. Albo wybierasz siebie, albo pójdziesz kurwa z kimś na kawę, opierdolisz wszystkim dupę i później pytasz się kurwa, dlaczego ja się jeszcze nie obudziłam, nie? Rozumiecie? Tu zawsze masz wybór. Czy będziesz stać przed kimś i słuchać, jak pierdoli śpioch, który nie ma pojęcia, gdzie jest i co się z nim dzieje, czy wybierzesz kurwa siebie, wyjdziesz z tego kurwa shitu i zaczniesz swoją wspaniałą podróż, bo pożałujesz najbardziej, jak nadejdzie ten twój koniec i na tej kurwa częstotliwości, na której skończy się twoja droga na tej ziemi, będziesz miała kolejny wybór spirali, gdzie pójdziesz, tylko na tej samej spierdolonej wibracji. Więc tu nie chodzi tylko o wspaniałe życie tutaj, ale kolejne kurwa życie dalej. Więc rób wszystko, żeby się kurwa ocknąć. Rozumiecie? Także czułam, że muszę to spływa z góry. To są informacje kurwa z wyższych ja. To są informacje dla Was z miłością, bo miłość, jaką znacie tutaj w Matrixie, to nie jest głaskanie po głowie i manifestowanie gówna ze swoimi znajomymi. Rozumiecie? Czasem ostra prawda jest lepsza niż kurwa słodkie kłamstwo. Także wstawać stamtąd, wyłazić, decyzja I am, I can and I do it. And I do it every fucking single day. I choose myself. Rozumiecie? Fokus kurwa na siebie. Do środka, do środka, do środka, do środka, do siebie, do środka. Tu jest naczynie, tu jest wasza moc. Nie tam, tu. Najpierw to, później kurwa outside. Rozumiecie? Jesteś bilionera, widzisz kurwa biliony. Jesteś okazem zdrowia, widzisz kurwa piękne zdrowie wszędzie. Rozumiecie? Radość tu, radość tam. Miłość tu, miłość tam. Fucking easy. Mirror, lustro. Rozumiecie? Pamiętajcie, że ludzie wam pokazują, co macie do roboty. Do roboty. Więc się nie wkurwiajcie, popatrzcie, posłuchajcie, podziękujcie i rób ta. And that's it.
Nic nie ma. Teraz wiecie, dlaczego Matrix i system tak kurwa ciężko pracuje, żebyście kurwa nie mieli czasu. Bo jakby się wszyscy tutaj pobudzili, oczywiście się nie pobudzą wszyscy, bo pół na pół musi być, tak działa świat. Tutaj dusze przychodzą się zabawić, kurwa, w wake up <laughs> i zabawić się w grę, więc to będzie trwało, bo tak ma być. Ale większość jest w stanie się obudzić i żyć, siać słońce, siać miłość, siać nową ziemię, nowe życie, bo jesteście do tego stworzeni. Wy przyszliście tutaj doświadczać wszystkiego, czego tylko dusza chce. Rozumiecie? Tak się żyć chce, że ty kurwa myślisz, ja pierdolę, to zrobię tamto, jeszcze to chcę, jak dziecko w Disneylandzie. Rozumiecie? Tu tak jest. Tak jest. Punkt i kropka. Wam się nie będzie kurwa... Potem to będziecie o tak myśleć, ja pierdolę, to ja kurwa tyle myślałam o dupie Marynie, nie? O dupie Marynie, jak tu kurwa po prostu it's fucking Disneyland. Także kwiatki moje, weźcie sobie to do serca, zostawiajcie ślady, piszcie pomiędzy sobą, to jest fajne, coś tam widzę, że jeden drugiemu coś tam, coś próbują pomóc, więc super. Zostawiajcie lajki, co, jak to się mówi, czekajcie, bo ja już dzisiaj kurwa jestem w takim... <laughs> Udostępniajcie, siejcie słońce, co z ciebie zawsze wraca dziesięciokrotnie, stokrotnie. Nie żałujcie miłości, pieniędzy, obfitości, pomagajcie, płaćcie sobie, innym. To jest wszystko energia, ona krąży. Co dajesz, zawsze wraca. I to kurwa 100 razy więcej. Rozumiecie? Także z miłością, ze światłem w waszą stronę usłyszcie jak najwięcej i do usłyszenia jutro. Całuski, buziaki.